Pismo do Komendy Miejskiej Policji w Piekarach Śląskich, zawiadomienie o popełnieniu czynu niedozwolonego. Na podstawie artykułu ble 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 zawiadamiam o popełnieniu czynu niedozwolone-, niedozwolonego pochwalania działań W w kontekście napaści kraju I na kraj Persów przez byłego premiera Polski Mateusza M. oraz dziennikarza Tomasza Lisa. Uzasadnienie. Mateuszek Kłamczuszek jest świadomy, że publiczne pochwalanie działań W jest przestępstwem oraz może sprowadzić niebezpieczeństwo na Polskę i Polaków. Jako były premier wpuścił do naszego kraju Polski wielu obcych nam kulturowo ludzi, którzy często podawali się za przybyszów W z kraju U, a byli z krajów odmiennych nam etnicznie. Oraz za jego rządów była tak zwana afera wizowa, gdzie sprzedawali wizy ludziom z krajów murzu tu, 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 tu o dużym zagrożeniu terrorerorerora. Ponadto, jak wiemy, z taśm powszechnie znanych nagranych w restauracji Przyjaciele u Sowy, na których występowali między innymi Mateuszek Kłamczuszek, Donaldinho Tusk i Radzio Sikora, to oni są w stanie zrobić łaskę Amerykanom. Podejrzewam, że te stwierdzenie to przenośnia i nie dochodziło tam do zbliżenia miłościowego, owalnego, lecz do stwierdzenia, że zrobią wszystko, co Ameryka powie. A w obecnej sytuacji, gdy U S A poparło państwo położone w Palestynie, przyłączając się do tej imprezy, atakując Persów, to stanowi dla Polski i Polaków ogromne zagrożenie. Bardzo proszę o szybką i pilną interwencję w tej sprawie, bo bezpieczeństwo Polski i Polaków jest zagrożone. Z poważaniem podpis pokrzywdzonego Dawid Wadowski, czyli ja. Zapewne będę jeszcze uzupełniał zeznania, a jest co uzupełniać, bo już kolejni poligrafi wspierają kraj I. I tu nie mam na myśli Persów. Już w programie telewizyjnym odpalił się jakiś osiołek oraz Radzio Zdradzio też się odpalił przed dziennikarzami. Żeby Polacy się obudzili, to chyba całkiem nam muszą miskę od pyska wyciągnąć, żeby nie było na nic. Spokojnie, jak ceny paliwa wyskoczą do piętnastu złotych za litr, to się wtedy Polacy obudzą. Będzie paliwo na kartki. Dobra, nie marudzę dalej. Zgłoś też ich na odpowiednie służby. Pisz pisma do prokuratury, znaj ich adresy zamieszkania oraz nie bój się ich. To dzięki nam oni tak sobie żyją. Wielka prośba posyłać, komentować, zgłaszać ich na odpowiednie służby.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.